Szanowni Państwo, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej pan Andrzej Duda.
Dzień dobry Państwu.
Brawo!
Witam bardzo serdecznie.
Brawo!
Szanowni Państwo, jak Państwo wiecie, bo informowaliśmy o tym i było to też i jest szeroko komentowane.
Brawo!
Wczoraj podjąłem decyzję. Wczoraj podjąłem decyzję. Wczoraj podjąłem decyzję. Tak też się stało.
Otóż ja chciałem Państwa zapewnić, że to jest całkowita bzdura.
Proszę Państwa, ta poważna polityka nie składa się tylko z tego, co tu i teraz. Ta poważna polityka to w szerszym znaczeniu także troska i odpowiedzialność.
Ta opowieść, można powiedzieć, ma dwa warianty. Ten dla najgłupszych i ten dla trochę bardziej rozgarniętych.
Można tak powiedzieć, to jest centralny ciała Apacz energetyki, atom, pan premier Donald Tusk, ciała, młodzież, lotniska, wielu polityków, COP co roku z troską patrzyło na to. Godzina 13. Cieszę się również z tego, że
Oczywiście.
Ja nie rozumiem postępowania pana prezydenta, powiem szczerze, bo
to bardzo dobrze.
Ale pod tym wszystkim, proszę Państwa, tyka bomba.
stawianie ponad interes państwa, ponad interes ludzi, kwestię panów Kamińskiego i Wąsika, kwestię rozstrzygniętą, jest rzeczą absolutnie nie do zaakceptowania.
Tyka bomba.
I no trochę mi jest smutno, bo ja naprawdę liczę na to, no słuchajcie, to jest jeszcze ponad rok tej koabitacji, współpracy rządu z tym prezydentem.
Tyka bomba.
I to jest za dużo czasu, żeby sobie pozwalać na takie gry i zabawy. No nie. W ogóle źle się z tym czuję, że prezydent Rzeczpospolitej w interesie dwóch skazanych swoich byłych czy aktualnych kolegów no, jest gotów narazić interes państwa, interes ludzi. No, tak było w czasie tego zamieszania wokół budżetu, bo przecież budżet jest dla ludzi, nie dla prezydenta czy dla mnie.
Typa bomba i za chwilę wylecimy w powietrze.
Nie chcę używać za mocnych słów, ale wiecie, no, Polska, duży kraj, w kontekst bardzo trudny i prezydent Rzeczpospolitej, który wysyła do trybunału, którego właściwie nie ma, sprawę posłów, którzy nie są posłami, po to, żeby wprowadzać zamieszanie i takie nieustanne, wiecie, poczucie niestabilności. To jest coś nie do zaakceptowania.
W naszym kraju, tutaj, w Polsce.
Jeśli nie da się rządzić, bo prezydent będzie przeszkadzał i jeśli będą chcieli wcześniejszych wyborów, to je dostaną.
Tyka bomba.
Daje na to prawie 2 tygodnie czasu
Bo mamy za dużo roboty. Ja tylko bardzo wyraźnie chciałem podkreślić, bo tak jest naprawdę.
i musimy w ten sposób myśleć.
Ale nie sądzę, żeby tam był jakiś entuzjazm po stronie PiSu do tej idei rozwiązania parlamentu i wcześniejszych wyborów.
Godzina 13.
Oczywiście.
Także na koniec dnia, tak mi się wydaje, dadzą Polsce spokój z tymi dziwnymi pomysłami. Natomiast martwi mnie to, że prezydent zapowiada de facto, że ma zamiar do końca swojej kadencji przeszkadzać.
Cieszę się, że taka możliwość będzie.
Uważam, że źle zaczął prezydenturę od zdewastowania systemu prawa w Polsce i niestety źle kończy.
Rada Gabinetowa się odbędzie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie prezydencie, dziękujemy państwu.
Brawo!